Torcik będzie niski, ale za to wysoki. Głupoty gadam jak nie wiem. Wy zobaczycie piersi.
Co zobaczymy?
Piersi. <laughs> Witajcie. Dzisiaj zrobimy właśnie taki torcik. W wielu komentarzach pojawiają się prośby. Paweł, zrób rainbow cake. Paweł, zrób tęczowe ciasto. Może zebra. Dzisiaj mówicie i macie. Specjalnie dla was zrobimy tęczowy torcik. Będziemy musieli zrobić 5 biszkoptów. W pierwszym momencie zrobimy 3 biszkopty. Wstawimy do piekarnika, poczekamy chwilę i w następnym etapie będziemy robić jeszcze 2, bo chcę, żeby nasz tęczowy tort składał się z 5 kolorów. Chcę użyć tylko naturalnych barwników, takich jak gotowany burak, zmiksowane i przetarte jagody, marchewka ugotowana w słodkiej wodzie, szpinak i do tego dodam jeszcze odrobinę herbaty matcha i kurkuma. Do miksera białka. Na wolnych obrotach będę ubijał i będę stopniowo dodawał cukier. Zobaczcie, białko jest już ubite. Dodaję żółtka, jeszcze przez moment ubijamy. Ja w międzyczasie wstawię na kropkę i będzie się nam gotowała. O, zobaczcie, jak pięknie ubite jajka. Wymieszam mąkę, mączkę ziemniaczaną i proszek do pieczenia. Sitko. Napowietrzymy mąkę. Na końcu dodamy 2 łyżki oleju rzepakowego. Jak składniki się połączyły, nie mieszamy za mocno. Na kropkę niech już stygnie, bo będzie potrzebna zimna. Dzielimy masę na 3 części. Dobra, i będziemy zaczynać dodawać barwniki. Do pierwszego dodamy ugotowane buraczki. Tu jest bardzo podobny kolor, zmiksowane jagody. Pamiętajcie o tym, że naturalne barwniki mają to do siebie, że w piecu podczas pieczenia zawsze te kolory uciekną. Dlatego dodamy odrobinę soku z limonki i co? Mieszamy i przekładamy nasze ciasto do form.
Nasz buraczek też wędruje do formy. Trzy kolory mamy już gotowe. Wędrują do pieca. Temperatura 170-175 stopni. Czas pieczenia około 30 minut. Pod koniec pieczenia zaczniemy robić drugą część naszych biszkoptów. Został nam jeszcze żółty i zielony. To co? Do piekarnika? Około 30 minut, może 35. Niech się pieką. Zrobimy krem i będziemy czekać, aż biszkopty wystygną. Będę potrzebował serek mascarpone, dwa opakowania śmietanki mocno schłodzonej. Na średnich obrotach ubijamy. Śmietanę już mamy ubitą, jest taka podbita. Tu właśnie dodamy serek mascarpone, cukier puder, troszkę skórki z limonki, trochę soku i już tylko połączyć, nie mieszać za dużo. Krem do lodówy, a my możemy zacząć działać z biszkoptami. Zobaczymy, co tam narobiliśmy. Biszkopty nam już wystygły. Teraz poskrawam góry i doły. Biszkopty mamy przygotowane. Poncz już nam wystygł. Jeszcze dodam tylko do niego soku z limonki. Nie może być tak, że biszkopt będzie suchy. Zobaczcie, wraca kolor jagody. Nakrapiam i robi się taki bardziej, bardziej fioletowy. I teraz nasz kremik. Następny biszkopt. Nakrapiamy i lecimy dalej. I tak naprawdę do końca składamy tak samo. Każdy krążek biszkoptu nakrapiamy, przekładamy kremem. Zobaczcie, jaka nam wieża wyszła, ale właśnie o to chodziło, żeby ten torcik był wysoki. Możemy oczywiście zrobić z tego tortu taki klasyczny naked cake. Myślę, że zrobię tak, żeby biszkopty były zabezpieczone i żeby ten torcik nam nie wysychał. Teraz jeszcze tylko owoce, dekoracja. Myślę, że będzie się Wam podobał. A nie wiem, czy pamiętacie muffinki, które robiliśmy jednorożce. Możecie sobie przypomnieć ten przepis. Też jest bardzo fajny, kolorowy.
To myślę, że gałązki rozmarynu naprawdę nie zaszkodzą. A zobaczcie, jak pięknie wygląda. Zobaczymy, co nam wyszło, jak wygląda w środku i co? Zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo ładnie. Myślę, że też dobrze smakuje. Możecie robić zdjęcia, wrzucać na Instagram i pochwalcie się, jak wyszły wasze ciasta. I jeszcze nie zapomnijcie o dzwoneczku i o udostępnieniu przepisu znajomym. Myślę, że ten przepis warto zrobić. Cześć!